Pobili dowody, rzucili czystym sumieniem. To nie była reżyserka z kaskaderem. Powinni pójść do pierdla, niech poczują każdy smak ich ich ceną dupsko. Przez kilkadziesiąt lat nie wiedzieli, z kim zaczęli. To się może źle skończyć, a że było ich więcej, to niby wielcy pogromcy. Teraz spójrzcie, co zrobiliście, człowieka zabiliście, znajomym serca przekuliście. Mieszać z gównem, na szyi pętla, kastracja, amputacja i elektryczne krzesła. To kara, jaka powinna ich spotkać. Czują się bezkarnie, tak nie może zostać. Odebraliście życie i tak nikt z was nie wie, ile też ludzi było na jego pogrzebie. Do was nikt nie przyjdzie, bo nikt was nie chce. Macie tylko samych siebie, ze splugawionym sercem. Żaden z was nie jest tyle, co on warty. Na przywitanie melanż na znak pogardy. Rest in peace, nie ma nic, co by mogło go przywrócić. Żygać mi się chce, widząc tą zawiść wśród ludzi.
Śmierć skurwysynom, co się tego dopuścili. Ziomka z trzeciego etapu życia pozbawili. Najpierw go pobili, potem do wody wrzucili. Chuj wam w dupę, ej, już jesteście trupem. Końcem waszego czasu jest już odliczanie. Ej, zobaczcie, jak to fajnie, bo najmniejszy wyrok to po pizie przynajmniej. Przecież na osiedle z nienawiści kurwa płonie. Każdy, kto o tym usłyszy, gniew od razu chłonie. Wiadomość nie do przyjęcia, momentalny wzrost napięcia i wniosków wyciągnięcia. Co? Kurwa mać, to się nie mogło stać. Inni mówią, że się stało, inni, że ich pojebało. Prawda jest taka, że on już tutaj nie wróci. Nawet każdy niech ten numer na swój nośnik rzuci. Teraz Cody spoczywa w pokoju, tam na górze doznasz w końcu wiecznego spokoju.
Życie, największy dar od Boga, nieskazitelny dowód na to, że nas wszystkich kocha. Jak można komuś ukraść tak cenny skarb? Nagle sens swego istnienia rozpada się jak dom z kart. Nie zabijaj, chrześcijańskie przykazanie. Znajdziesz to wszystko, czytając Stary Testament. Piękne słowa powiedział ksiądz Twardowski. Śpieszmy się kochać ludzi i wyciągajmy wnioski. Do grobu Toadiego spłynęła łez rzeka. Kochaj bliźniego, bo za szybko umiera. Toadi teraz jest szczęśliwszy, nigdy nie był świadomy, ilu ludzi przyjdzie się za niego pomodlić. Na pewno będzie kolejnym ze świętych w niebie, którzy patrząc na Boga modlą się za ciebie. Choć to jest trudne, pogodzić się z tym musisz na wieki wieków, wokół jego duszy.
Życie to nie bajka, każdy o tym wie. Bajkę można powtórzyć, życia już nie. Kilka kumpli, wyjazd kozacki, lecz nie wiedzieli, co na nich trafi. Nieszczęśliwy wypadek, nikt się nie spodziewał. Ich najlepszy kumpel, Toady umiera.
Po dwóch dniach zaginięcia w wodzie znaleziony są przypuszczenia, powód nieustalony. Śmierć zajrzała mu w oczy, bezlitosna, krzywdząca, ta, która pozbawia promieni słońca. Ojciec i mama stoją bezradnie na wieńcach. Ostatnie pożegnanie, Bóg życie nam daje i Bóg je odbiera. Lecz w tym przypadku sprawca wybiera. Audi, ten kawałek jest dla ciebie, do zobaczenia w tym lepszym świecie.